Instagramik, Wiki. Hej, Wiki. Co tam? Czekaj, tylko zrobię sobie selfie. Hej, skąd ten wiatrak? Wow, wyglądasz ekstra. Wiem. Też poprawię trochę look. Wow. Czy to ja? Mogłam iść wczoraj wcześniej spać. Po co w ogóle szłam do szkoły? Ale paskuda. Zaraz, wiem, jak ożywić trochę tę twarz. Masz kilka kredek? Super. Nalej do szklanki wodę i włóż do niej kredki. Zaczekaj kilka minut. Czary mary. 10 minut minęło. Wyciągamy. Mokre rysiki sprawdzą się jako eyeliner. Popatrz na tę tęczę. Okej, Wiki, gotowa na Insta debiut. Wow, gwiazda. Jak to zrobiłaś? Pokażę ci później. To proste. Tadam! Widzisz? Okej, szybkie selfie przed lekcją. Ślicznie, dziewczyny. O, dzióbeczek. Witaj, tęczowa bogini.
Cześć! O, co ona ma z włosami? Szkoda mi jej. Inni muszą się śmiać. Pewnie musi być jej ciężko. Czekaj, wiesz co? Pomogę ci. Stylowa interwencja. Na początek zdejmiemy gumkę. Tylko że teraz są w nieładzie. Bo nie skończyłam. Przyda się jakiś kolor. Najpierw flamastry. Odetnę końcówki i wyciągnę wkłady. To mała słomka z tuszem, czyli mogę wydmuchnąć kolor, przyłożę tylko do ust i... Voila! Tusz wychodzi. Okej, jest kolor, teraz krem. Dodam odrobinę do koloru i zaczynam mieszać. Przechodzimy do następnego kroku. Rękawiczki są. Zaczynamy! Nałożę kolor na to pasemko. A teraz owijamy folią aluminiową. Okej, teraz fioletowy. Jesteś pewna, że to dobry pomysł? Tak, zobaczysz, jak skończymy. To też owijamy folią. A teraz czekamy. Dobra, sprawdzamy włosy. Zdejmujemy folię i voilà!
A, strasznie boję się spojrzeć. To moje włosy? Zielone i fioletowe. Wow, są rewelacyjne. Przyda się jeszcze jedna popraweczka. Zdejmiemy okulary. Przecież widzisz dobrze i bez nich. Wiesz co? Kardigan też zdejmij. Połóżmy tam, gdzie jego miejsce. I koniecznie rozpinamy ten guzik. Naprawdę, czuję się piękna. Chodź, lekcje za chwilę. Pora przetestować twój nowy look. Wow, widzisz te same kolory co ja? Matko, nikt się nie śmieje. Wielkie dzięki. Fajna ta imprezka. Co tam, znajomki? Spoko, później pogadamy. Ej! Sorka. Niewiarygodne. Ale frajerka. To nie ja zrobiłam. I nic mi nie zostało. Ale lód mi się w sumie przyda. Wiem. Ojej, pozbądźmy się tej plamy. Wystarczy lód. Rozsypcie kostki na koszulce. O tak. Teraz weźcie farbę do tkanin i posypcie nią kostki lodu. Przypomina przyprawianie obiadu. Więcej kolorów. Wszystkie kostki pokryte. Więc teraz czekamy. Muszą się rozpuścić. To trochę potrwa. Ale będzie warto. Patrzcie. Uwaga, dziewczyny. Nadchodzę. Hej. Fajna bluzka. Gdzie ją kupiłaś? No, chodź do nas. Miło z waszej strony.
Co dzisiaj robimy? O nie, co tam tak mokro? Wygląda na to, że z długopisu wylał się czarny tusz i zaplamił ci wszystkie rzeczy. Fu, ochyda. Może coś się uratuje. Komuś zapaliła się żaróweczka. Chcesz ożywić nieco ołówki? Napełnij pojemnik wodą. I wlej lakiery. Ilość absolutnie dowolna. Teraz weź ołówek i powoli zanurz go w wodzie. Po czym szybko wyciągnij. Możesz eksperymentować z różnymi kolorami. Wow, gdzie je kupiłaś? Chcesz?
Dzięki, Amy. Nie ma to jak wyjść cało z opresji.
Jeśli macie podobne plecaki, wiecie, jak to się może skończyć. Pa! Fajna ta orzeszkowa. Co? Nie pakowałam tego. Nie jestem cheerleaderką. Zaraz, to mój plecak. W sumie to nawet mam pomysł. Narysujcie długopisem swoje imię i otoczkę. Moje literki będą śmieszne i bąbelkowe. Wybierzcie dowolne kolory. Wypełnijcie wszelką pustkę. Jak wokół E. Teraz wypełniamy. Nanoście filament tak, żeby litery były dobrze widoczne. Albo żeby podkreślić każde pociągnięcie. Na koniec obwód i łańcuszek. Zobaczmy, kto teraz weźmie nie swój plecak. Huh? To nie jest moje imię. Madison? Było blisko, co? Stara dobra metka.
Chcecie coś przemycić? Do tego w szeleszczącym opakowaniu? Powodzenia. Ła, pojedynczo ludzie. To by było na tyle. Jennifer! Po co to wyciągałam? Zaraz mogę sprytnie wykorzystać kredki. To idealna kryjówka. Wystarczy zdjąć papierek. Pasuje, prawda? Pamiętajcie o kolorach. Żaden nauczyciel się nie zorientuje. Tylko wyjaśnijcie koleżance z ławki, co tak wcinacie. Fuj. Sorka, Kate.
Na filmowy wieczór trzeba mieć popcorn. A to mój ulubiony. Najpierw trzeba go zrobić. Nie mam tu czasem jakiegoś gotowego? Tak myślałam. Chwila, ten też nie jest zrobiony. I co teraz? Kolejne opakowanie. Kto włożył to tak wysoko? Nie! Pada skittelsowy deszcz!
Kurcze, powpadały wszędzie. A miałam nie robić bałaganu. Tylko nie na patelnię. Koniec burzy ze Skittlesów? Tego się nie spodziewałam. A! Są dosłownie wszędzie. A to już na pewno nie ich miejsce. Chyba nici z nocy filmowej. Sprzątanie kuchni w piątkowy wieczór? Co za koszmar. Ale i tak coś bym zjadła. I mam świetny pomysł. Ten popcorn mógłby nabrać trochę koloru. Wrzucę go na patelnię i Skittlesy też na niej zostaną. To działa! I jak pięknie pachnie! To się nazywa eksplozja kolorów. Najpierw czerwony. Smakuje jak Skittlesy? Trzeba się przekonać. Filmowy wieczór jednak się odbędzie.